O, jesteście tu! Cześć, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Wiecie, co dzisiaj będziemy robić? BOOKSHELF tour dwa zero jeden siedem roku! Tak! Prosiliście mnie już od jakiegoś czasu, żebym zrobiła BOOKSHELF tour, tylko że ja wiedziałam, że ten film jest bardzo czasochłonny i nie miałam czasu go zrobić, więc teraz są wakacje, więc to wykorzystam. Tak więc dzisiaj zapraszam Was bardzo na BOOKSHELF tour tych półeczek. Dajcie znać, czy ten styl bookshelf tourów Wam się podoba, a zaraz przejdziemy do ten statyw i zbliżymy się do moich półek z książkami, tak więc zapraszam. Wziąłam taki sobie znaczniczek, żeby Wam po prostu pokazywać, a nie paluszkiem. Dobra, zacznijmy od tej półki. Tutaj mamy tak, Assassin's Creed cztery, czyli tak, y, Renesans, Bractwo i Pojednanie dwa razy. Dlaczego dwa razy? Odpowiedź jest prosta. Jeden, jedno dostałam mm, na Mikołajki. Nietrafiony prezent przez klasowego kolegę, a drugi kupiłam przed. No więc tak wyszło, że mam dwa, dwa egzemplarze tej samej książki. Bractwa nie czytałam, ale również dostałam na Mikołajki, więc niedawno dokupiłam Renesans, żeby móc przeczytać Bractwo. Tak, no tak wyszło, jak wyszło. Dalej jest moja cała kolekcja Aftera, nie licząc... Pierwszy, pierwszego też mam... O, upadł mój króliczek, ale nie, nieważne. E, pierwszego też mam, tylko że jest pożyczony. Na aktualnie znajduje się w Tajlandii. Czyli tak, After drugi, już nie wiem kim bez ciebie jestem. After Ocal mnie, którego aktualnie sobie podczytuję. After cztery, bez siebie nie przetrwamy i Before, chroń mnie przed tym, czego pragnę. Tak więc to jest moja kolekcja Aftera. Przechodzimy dalej. I mam tutaj serię, o którą bardzo, bardzo, bardzo pytacie w komentarzach, czy to na Insta, czy to właśnie na YouTubie. Jest to Król Kruków i Złodzieje Snów Majesty Water. Jeżeli chodzi o Króla Kruków, to przeczytałam go, przeczytałam i, i w sumie podobało mi się, ale bez szału, bez szału, ale podobało mi się. Kupiłam drugą część z tego powodu, że chciałam przeczytać od razu po tym, ale w sumie to nie wiem, dlaczego tak nie przeczytałam. Lecimy dalej. Tutaj mamy wybranych C J do Chętni, czyli tak, są wybrani, dziedzictwo, zagrożeni, zbuntowani i niezłomni. Ogólnie powiem, przeczytałam całą, całą serię i bardzo, bardzo, bardzo mi się podobało i jestem team Sylwian. Tak więc no. Tutaj mamy <laughs> książki o wampirach. Chyba w sumie jedyne w moim domu, tak mi się wydaje.
Tutaj mamy tak, yy, dwie części Zmierzchu, czyli pierwszą część Zmierzch w filmowej okładce przeczytałam bardzo szybko, bardzo mi się podobało. Drugiej części niestety nie dałam rady przeczytać. Doczytałam chyba do jakiejś dwusetnej strony, a potem olałam sprawę. Tutaj mamy Pamiętniki z wampirów, czyli kolejny nieudany prezent na Mikołajki, bo robiłam chyba pięć prób do przeczytania tej książki i nie udało mi się. Tak więc najprawdopodobniej nigdy w życiu tego już nie przeczytam. Lecimy dalej. Tutaj uwaga, to jest stosik, który zaraz do niego przejdę, ale najpierw go odsunę i pokażę wam, o, co jest z tyłu. Och, to ciężko odsuwać te książki. Dobra, idziemy na górę. Na górze, uwaga, moi kochani, jest tak. Ponad wszystko Nicole Young. Też również tego jeszcze nie przeczytałam. Mamy Chemię naszych serc, Kristen Sutherland. Bardzo, bardzo, bardzo mi się ta książka podobała i jeżeli chcecie wiedzieć taką recenzję o coś tam temat, czyli w sumie to tylko fajne, fajne, bardzo fajne cytaty z tej książki, to polecam film Wrap Up na moim kanale. Potem mamy osiemdziesiąt dni dookoła świata po angielsku od wydawnictwa ze słownikiem. Jeszcze nie czytałam, zamierzam, niedawno sobie to przecież kupiłam, w sumie to na targach książki. Potem mam Tysiąc odłamków ciebie, który ma piękną, przepiękną okładkę, jeszcze tego nie czytałam. Trochę tam podczytywałam sobie na targach, yy, za fajnie się zapowiada, zobaczymy jeszcze. Tutaj, uwaga, mam dwie pierwsze części piątej fali. Ta książka, słuchajcie, przeczytałam ją, uważam, że pomysł fajny, wykonanie kiepskie, tak więc drugie, druga, drugiej nie chcę za bardzo czytać, bo mi się pierwsza nie podobała, tak więc no. A jaka historia z tych dwóch części? Po prostu kupiłam tą i tą przed przeczytaniem tej. Brawo ja. Tutaj mam wszystkie tomy szeptem i tu mamy tak szeptem, crescendo, ciszę i finale. Ja przeczytałam tylko szeptem, crescendo i ciszę. W finale jeszcze nie. Tak więc. Tutaj mam nie po kolei ułożonego starego Sapkowskiego. Wiecie, na przykład, nie wiem, to jest pierwsze, chyba tak, ostatnie życzenie. Zobaczcie, jak ta okładka wygląda, jest taka stara. Więc jeszcze muszę sobie to uświadomić, jak powinnam to układać. Tak więc mam taki e, mój plan na wakacje, to jest przeczytanie całego Wiedźmina. I dalej przejdziemy do, do tej kupki książek. I uwaga, one nie są moje, tak więc one są pożyczonymi książkami, e, które niedługo będę musiała oddać. Jak mi się jakiś spodoba, to po prostu kupię. I po kolei, co my tu mamy? Mamy Nothing Less Anny Todd, czyli drugą część Nothing More, jeśli nie mylę, to jest, wiecie, po afterze to się czyta, po before. Potem mam Margot Taryn Fisher.
E, potem jest Kłamca, Dziewczyna z pociągu, którą nie wiem, czy przeczytam. Jakoś, nie wiem, nie wiem. Intruz. E, przeczytam może niedługo, tak więc Zostań, jeśli kochasz, to mam na tą książkę chrapkę od jakiegoś czasu. Tutaj mam stulatek, który wyskoczył przez okno i zniknął w tej chyba pierwszej okładce, o ile się nie mylę. Tutaj mam Gone i Złodziejkę książek w tej okładce pierwszej. Mam książki, tak jak zauważyliście, poukładane takimi stosikami, bo one mi się nie mieszczą. Lecimy od góry, czyli od trylogii Legendy, Rebeliant, Wybraniec i Patriota, Mary Lou. Eee, tego jeszcze nie przeczytałam, było w niedawnym book haulu, tak więc no, niedługo się za to na pewno zabiorę. Tutaj, kochani, przeczytałam tylko Czas żniw. Zakonu Mimów i Pieśni Jutra jeszcze nie tknęłam, ale zamierzam w niedługim czasie się za to wziąć. Tutaj mam Krąg, Ogień i Klucz. Również tej trylogii nie przeczytałam, ona jest już tutaj długo u mnie na półce i pewnie się niedługo za to wezmę, no jak za wszystkie inne książki, ale to może jeszcze trochę poczeka. Dalej, lecimy góra. Mamy tutaj Prawdodziejkę i Wiatrodzieja Suzanne Dennard. O tych dwóch książkach jest film na moim kanale. Potem mam przepiękną i przekochaną w ogóle, to jest chyba, kocham tą książkę Johna Greena, okej? Czyli Gwiazdy naszych wina. Polecam, polecam, polecam wam bardzo, bardzo serdecznie. Potem mam Diabolikę. Super. Chociaż moim, czekam na drugi tom, chociaż moim zdaniem powinno się skończyć na tym pierwszym jednym. Oddam ci słońce! Nie przeczytałam, wyhaczyłam w Empiku jakimś, tak więc no... Też byłam w szoku, że kupiłam, a tą książki chyba już nie można za bardzo kupić, chyba że nie wiem, na Mondrive Shopie, nie mam pojęcia. Potem mam Outliersów, Kimberly McCray. Tego też jeszcze nie przeczytałam. Przeczytam. The Call. Przeczytam niedługo. Enedue Śmierć. Yy, spoko był ten kryminał, ale ja nie za bardzo lubię kryminały, tak więc wiecie. Potem mam Wszechświat kontra Alex od Gavina Extensa i ta książka też jest spoko. Spoko moim zdaniem. Okej. Potem mam Naznaczonych śmiercią. Recenzja tej książki jest na kanale, wolę się więcej nie odzywać na ten temat, na tej książki. I potem jest pierwszych piętnaście żywotów Harry'ego Augusta. Też nie przeczytałam. Tutaj, tutaj jest prześliczna, przepiękna szóstka Bron, Leigh Bardugo i wszystkie jasne miejsca.
Lecimy dalej. Oczywiście wiecie, tych moich książek pilnują śliczne, prześliczne zakładki z Epic Page'a. Tak więc, tak więc patrzcie, patrzcie, jakie to, to w ogóle jest Maja, widzicie to Maję? Kolejny stosik i jest tutaj Porwa... Trylogia Klątwy, czyli Porwana Pieśniarka, Ukryta Łowczyni i Waleczna Czarownica Danielle Lee Jensen. Przeczytałam te dwie i kocham, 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 kocham Tristana i niedługo się wezmę też za Waleczną Czarownicę. Dalej mamy Fangirl Rainbow Lower, tak więc jeszcze tego nie przeczytałam, a mam tą fajną okładkę taką zimową. Jej. Tutaj mam trzy części Czerwonej Królowej, czyli Czerwoną Królową, Szklany Miecz i Królewską Klatkę Victorii Aveyard. E, przeczytałam dwie części, czyli Czerwoną Królowę, Królową i mm, Szklany Miecz. Królewskiej Klatki jeszcze, jeszcze nie. Potem mam oczywiście pilnującego strażnika moich książek, Rywalki Elite i jedyną przeczytałam tylko Rywalki. Tak trochę przykro, nie? Na górze! Uwaga! Tutaj mam stosik książek Sary J. Maas, czyli mojej królowej tak naprawdę. I mam tutaj Dwór Cierni i Róż. Dworu Mgieł i Furii nie mam, bo jest pożyczony i pewnie niedługo go odzyskam. Potem mam Dwór y, A Court of Wings and Ruin, czyli nie wiem, jak to przetłumaczyć, Dwór Skrzydeł i Ruin po angielsku. I też miałam plan niedługo się za to zabrać i na pewno dam wam znać, co się będzie tutaj działo. Oczywiście bez spoilerów. Tutaj mam A Court of Enchanted Roses, czyli po angielsku Dwór Cierni i Róż w tej przepięknej amerykańskiej okładce. Ona jest przepiękna, przepiękna, naprawdę bardzo piękna. Tutaj mam Zabójczyni i Zabójczyni od Sary J. Maas, czyli tą ładniejszą zabójczynię i tą, sta tą starszą, tak. Tą brzydszą, w której brakuje jednej nowelki, ale tutaj już ona jest. Czyli ta chyba Zabójczyni i Uzdrowicielka, o ile się nie mylę. Tutaj powinien stać Szklany Tron, ale go nie mam, bo jest pożyczony i najprawdopodobniej jeszcze przez jakiś dłuższy czas go nie będę miała. Potem mam Koronę w mroku, czyli super mega część Szklanego Tronu. Dziedzictwo Ognia, yy, Królową Cieni, też bardzo, bardzo, bardzo wam polecam tą część Szklanego Tronu i Imperium Burz, czyli O Jezu, ja, ja po prostu umarłam po przeczytaniu tej części. Tak więc tak prezentuje się ta półka. A i oczywiście, oczywiście, o, zapomniałabym. Pod tymi książkami z tyłu jest kolorowanka Szklanego Tronu. Tak więc ja nie koloruję, nie lubię kolorowanek, to dostałam akurat w prezencie, więc wiecie. Ale ogólnie to ja chyba, co wyszło od Sary J. Maas w Polsce, to ja chyba posiadam. Nie wiem, nie wiem. Lecimy dalej. Tej półki też pilnują zakładki z Epic Page'a. I tutaj ogólnie lecimy, lecimy, lecimy od dołu, od dołu. Tutaj mamy mojego przyjaciela Emanuela. Jak ktoś go kojarzy, to niech da znać w komentarzu. I tutaj mamy, uwaga, wszystkie części Darów Anioła, czyli Miasto Kości, Miasto Popiołów, Miasto Szkła, Miasto Upadłych Aniołów, Miasto Zagubionych Dusz i Miasto Niebiańskiego Ognia. Wszystkie te książki przeczytałam. No i, i mega mi się podobają. Kocham Dary Anioła, Dary Anioła życiem. Tutaj na górze mamy Diabelskie maszyny, czyli Mechaniczny Anioł, Mechaniczny Książę i Mechaniczna Księżniczka. To jest chyba jedna z najlepszych trylogii ever. Naprawdę. Kocham! Kocham. I wrócę na pewno do nich niedługo. Dalej. Kroniki Bane'a również przeczytałam. Podobały mi się, ale ja nie za bardzo przepadam za Bane'em. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem za bardzo. Pani Noc. Czekam na Lord of Shadows, czyli jak oni to przetłumaczą? Pan Cieni? Cień? Nie wiem, nie wiem. Tak słyszałam. Ehm, opowieści z Akademii Nocnych Łowców. Tego jedynej książki z tych wszystkich Nocnych Łowców jeszcze nie przeczytałam i zamierzam niedługo. Mamy Igrzyska Śmierci, W Pierścieniu Ognia i Kosogłos od Suzanne Collins. Przeczytałam pierwsze dwie części, e, trzeciej jeszcze nie, ale niedługo się za to wezmę. Potem mam Angel Fall, Angel Fall, Penryn i Świat Po i Angel Fall, Penryn i Kres Dni. E, tutaj przeczytałam również taka sama sytuacja, dwa pierwsze tomy, trzeciego nie. Potem mam małą wersję Ja Diablicy, Katarzyny Weroniki Miszczuk. Nie wiem, nie czytałam tego jeszcze długo. A tutaj mamy yy, yy, małą wersję Ostrzy Zdrajcy, czyli tutaj pięćdziesiąt stron tej książki. Tak. A tutaj, uwaga, mam Bratnie Dusze Rainbow Lower. To jest to jakieś opowiadanie autorki, tak? Ja jeszcze nie wiem tylko o co chodzi. Jeszcze tego nie czytałam.
Takie smutne. I tutaj jest mój kolega, który również pilnuje książek i się uśmiecha. Kolejna półka, której już niestety nie pilnują zakładki z Epic Boxa. Dobra, lecimy od tej strony. Mm, tutaj mamy, uwaga, to, to jak wam pokażę zaraz, to jest audiobook Harry'ego Pottera i Więzienia Azkabanu. Chciałabym mieć całą kolekcję Harry'ego Pottera audiobooków. Zobaczymy, czy mi się to kiedykolwiek uda. Tutaj mam Harry Potter and the Cursed Child, czyli to brytyjskie wydanie z obwolutą. Jest prze, prze piękne, przegenialne. Tutaj mam całą serię Harry'ego Pottera, czyli tak, lecimy od początku, czyli Harry Potter i Kamień Filozoficzny, Harry Potter i Komnata Tajemnic, Harry Potter i Więzienie Azkabanu, Harry Potter i Czary Ognia, Harry Potter i Zakon Feniksa, Harry Potter i Książę Półkrwi i Harry Potter i Insygnia Śmierci oraz Harry Potter i Przeklęte Dziecko po polsku. Maybe Someday Colleen Hoover. Nie czytałam, moja mama czytała. Spoko. Jutro Johna Marsdena. Nie dałam rady przeczytać nawet tego tomu, więc myślę, że nie przeczytam kolejnych już nigdy. Potem mamy Salę balową Anny Hope. O tej książce macie film na kanale, tak więc zapraszam bardzo serdecznie. Tutaj mamy Cień i Kość Leigh Bardugo. I tego też jeszcze nie czytałam. Zamierzam po szóstce wron chyba. Potem mamy Zimne ognie Simona Becketta, również nie czytałam, a ta książka leży już chyba rok na tej półce, więc no. Byliśmy Łgarzami i Lockhart też nie czytałam, zamierzam wakacje, a wakacje wiecie długi czas, więc dużo książek będę mogła przeczytać. Dotyk Julii nie czytałam, kupiłam rok temu, nadal czeka tutaj sobie. Oraz Światło, którego nie widać Antoniego Dwyera, którego też jeszcze nie czytałam. I to już koniec.
Mam nadzieję, że mój bookshelf tour Wam się podobał. Jeżeli Wam się podobał, to po prostu zostawcie łapkę i komentarz na dole filmu. A kolejne zrobimy za rok również w wakacje, żeby zobaczyć i porównać, ile książek mi przybyło i jak ogólnie będzie wyglądała moja biblioteczka. Dajcie znać, czy Wam się taki styl podobał, czy chcielibyście albo macie inny pomysł na zrobienie bookshelf touru. Dajcie znać, jestem ciekawa i otwarta na Wasze propozycje. A teraz dzięki Wam za oglądanie i za poświęcony mi czas. Pa!